Wyobraźcie sobie, macie sześćdziesiąt siedem lat, stoicie w swojej kuchni, spokojnie przygotowujecie obiad dla całej rodziny, a wtedy wasz telefon zaczyna dzwonić. Raz, drugi, trzeci, piętnaście razy. I za każdym razem ta sama osoba, to samo pytanie. Dlaczego tak długo? Kiedy będzie gotowe? To nie był sen, to była moja niedziela, a ta osoba moja synowa. Nazywam się Helena, mam sześćdziesiąt siedem lat i dzisiaj opowiem wam historię, która zmieni wasze życie na zawsze. Zanim zacznę, jeśli lubicie prawdziwe historie o rodzinnych relacjach, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie komentarz. Napiszcie, czy zdarzyło się wam coś podobnego. Wasza historia może pomóc innym. Wszystko zaczęło się w zwykłą niedzielę. Była dziesiąta rano, gdy zadzwonił telefon. Moja synowa Karolina. Mamo Helena, jak tam przygotowania do obiadu? Zapytała słodkim głosem. Wszystko w porządku, kochanie. Właśnie zaczynam, odpowiedziałam spokojnie. Rozłączyłam się i wróciłam do kuchni. Planowałam przygotować tradycyjny polski obiad, rosół z kurczaka, pierogi z mięsem i kapustą, a na deser mój słynny sernik. To nie było zwykłe gotowanie, to była miłość. Każde naczynie, każdy składnik wybierany z troską, bo przecież gotowałam dla mojej rodziny. Trzydzieści minut później telefon znowu zadzwonił. Mamo, już prawie gotowe, o której możemy przyjechać? Głos Karoliny brzmiał teraz trochę niecierpliwie. Kochanie, dopiero zaczynałam. Będzie gotowe na trzecią, jak się umawialiśmy. Odpowiedziałam, starając się zachować spokój. Ale mamo, to jeszcze pięć godzin. Co ty tam robisz? To było dopiero drugie pytanie. Nie miałam pojęcia, że to tylko początek. Żeby zrozumieć tę historię, musicie poznać Karolinę. Ma trzydzieści dwa lata, pracuje w korporacji. Zawsze wszystko musi być szybko, efektywnie, na czas. W jej świecie nie ma miejsca na czekanie. Wszystko musi dziać się natychmiast. Wyszła za mojego syna Marka trzy lata temu. Na początku byłam zachwycona. Była inteligentna, ambitna, piękna. Marek był w niej szaleńczo zakochany. Ale z czasem zaczęłam dostrzegać pewne różnice między nami. Karolina kupowała gotowe dania w supermarkecie, gotowała w mikrofalówce. Dla niej posiłek to paliwo, coś, co trzeba szybko spożyć między spotkaniami. Dla mnie gotowanie to sztuka, to miłość, to tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Nigdy tego nie krytykowałam. Każdy ma swój sposób życia. Ale w głębi serca czułam smutek, że mój wnuk pewnie nigdy nie pozna smaku prawdziwego, domowego obiadu, gotowanego z cierpliwością i sercem. Tego niedzielnego ranka miałam udowodnić jej, że warto czekać na rzeczy naprawdę wartościowe. Trzeci telefon przyszedł po kolejnych dwudziestu minutach. Mamo Helena, naprawdę to trwa tak długo? Może po prostu coś zamówimy? Coś we mnie pękło. Nie z gniewu, nie z frustracji, z żalu. Karolino, kochanie, powiedziałam powoli, gotuję tak, jak nauczyła mnie moja mama. Rosół musi się gotować minimum trzy godziny, żeby był klarowny i aromatyczny. Ciasto na pierogi musi odpocząć, sernik musi się piec w niskiej temperaturze, żeby nie popękał. To nie jest wyścig, to jest miłość. Cisza. Ale mamo, to tylko jedzenie. Tylko jedzenie. Te słowa bolały bardziej niż mogłabym przyznać. Widzicie, dla mnie to nie było tylko jedzenie. Kiedy mieszam rosół, widzę moją mamę, która uczyła mnie tego przepisu, gdy miałam piętnaście lat. Kiedy lepię pierogi, pamiętam wszystkie niedzielne obiady mojego dzieciństwa. Kiedy wyjmuję sernik z piekarnika, czuję się związana z moimi babciami, prababciami, z całymi pokoleniami kobiet, które karmiły swoje rodziny z miłością. Ale jak to wytłumaczyć komuś, kto nie rozumie? Jedenasta trzydzieści. Siódmy telefon. Mamo, sprawdzałam w internecie. Można zrobić rosół w godzinę w szybkowarze. I wzięłam głęboki oddech. Dwunasta, ósmy telefon. Mamo, może potrzebujesz pomocy. Mogę przyjechać wcześniej. Dwunasta dwadzieścia. Dziewiąty telefon. Stara wiedźmo, czemu tak długo ci to zajmuje? Zamarłam. Telefon prawie wypadł mi z ręki. Czy ona właśnie nazwała mnie starą wiedźmą? Moją pierwszą reakcją był szok. Potem przyszedł ból, a potem gniew. Ale nie odpowiedziałam krzykiem, nie odpowiedziałam obelgą. Miałam sześćdziesiąt siedem lat i nauczyłam się jednej rzeczy. Godność jest ważniejsza niż emocjonalna reakcja. Karolino, powiedziałam spokojnie, chociaż mój głos drżał. Nie pozwolę, żebyś tak do mnie mówiła. Gotuję dla was z miłością. Jeśli to dla ciebie za długo, możecie zjeść gdzie indziej. Rozłączyłam się. Po raz pierwszy w życiu rozłączyłam się z kimś z rodziny. Dziesięć minut później zadzwonił Marek, mój syn. Mamo, co się dzieje? Karolina płacze. Mówi, że ją obraziłaś.
Moje serce zabiło szybciej. Czy mój własny syn też był przeciwko mnie? Marku, twoja żona nazwała mnie starą wiedźmą. Czy to normalne? Cisza po drugiej stronie. Mamo, ona nie miała tego na myśli. Ona jest po prostu głodna i zdenerwowana. Zdenerwowana? Głodna? To usprawiedliwienie dla braku szacunku? Synu, kocham cię, kocham twoją żonę, ale nie pozwolę nikomu traktować mnie w ten sposób. Mam sześćdziesiąt siedem lat, przeżyłam trudne życie. Zasługuję na szacunek, szczególnie we własnym domu, podczas gdy gotuję dla was. Marek westchnął. Masz rację, mamo. Porozmawiam z nią, ale proszę, nie rezygnuj z obiadu. Ona nie chciała cię skrzywdzić. Chciałam krzyczeć. Chciałam powiedzieć, że już dość, ale spojrzałam na garnek z rosołem, na ciasto na pierogi czekające na uformowanie, na składniki do sernika i pomyślałam o swoim wnuku, małym Jasiu, który miał przyjść na obiad. Dobrze, powiedziałam cicho, ale Karolina musi mnie przeprosić. I to szczerze. Trzecia po południu. Usłyszałam dźwięk dzwonka. Otworzyłam drzwi. Przed domem stał Marek, Karolina i mały Jaś, który natychmiast rzucił się w moje ramiona. Babciu, tęskniłem! To było jedyne, czego potrzebowałam, żeby pamiętać, dlaczego to robię. Karolina stała za nimi ze spuszczoną głową. Wyglądała inaczej niż zwykle. Mniej pewna siebie, bardziej krucha. Mamo Helena, zaczęła cicho, bardzo przepraszam. Nie powinnam była tak mówić. To było okrutne i niezasłużone. Patrzyłam na nią. W jej oczach widziałam prawdziwy żal. Nigdy nie rozumiałam, dlaczego gotowanie zajmuje tyle czasu, kontynuowała. Dla mnie to zawsze była strata czasu. Ale dzisiaj, czekając, pomyślałam o mojej własnej babci. Ona też gotowała cały dzień i nigdy nie doceniłam tego, ile miłości w to wkładała. Łzy napłynęły mi do oczu. Wejdźcie, powiedziałam, otwierając drzwi szerzej. Podczas obiadu wydarzyło się coś pięknego. Karolina po raz pierwszy powoli jadła rosół, smakując każdy łyk. Zapytała mnie o przepis na pierogi. Zachwycała się smakiem sernika. Mamo, to jest niesamowite, powiedziała. Naprawdę warto było czekać.
Po obiedzie, gdy Marek bawił się z Jasiem, zostałyśmy same w kuchni. Karolina pomagała mi zmywać naczynia. Wiesz, mamo Helena, powiedziała cicho, moja mama nigdy nie gotowała. Zawsze była zbyt zajęta pracą. Jadłam jedzenie z puszek, z mikrofalówki. Myślałam, że to normalne. Złapałam jej dłoń. Kochanie, każdy ma swoją historię. Nie oceniam cię, ale chcę, żebyś zrozumiała jedną rzecz. W naszym szybkim świecie zapominamy, że niektóre rzeczy wymagają czasu. Miłość wymaga czasu. Rodzina wymaga czasu. Prawdziwe jedzenie wymaga czasu. Pokiwała głową. Czy nauczysz mnie gotować tak jak ty? Uśmiechnęłam się przez łzy. Oczywiście, córeczko. Tego dnia nauczyłam się ważnej lekcji. Czasami ludzie ranią nas nie dlatego, że są źli, ale dlatego, że nie rozumieją. Karolina nie rozumiała wartości czasu spędzonego w kuchni, bo nikt jej tego nie pokazał, ale była gotowa się uczyć. I ja byłam gotowa nauczyć. Dziś, dwa miesiące później, Karolina przychodzi do mnie co niedzielę. Nie żeby jeść, żeby się uczyć. Uczymy się razem lepić pierogi. Ona mówi mi o swoim życiu, o pracy, o marzeniach. Ja opowiadam jej historię mojej rodziny, przepisy mojej mamy. I wiecie co? Mały Jaś teraz wie, jak się robi rosół. Ma pięć lat i wie, że dobre rzeczy wymagają cierpliwości. Ta historia nie jest o telefonie, który dzwonił piętnaście razy. To historia o tym, jak dwie kobiety z różnych pokoleń, z różnymi światopoglądami znalazły wspólny język. Język miłości, szacunku i domowego gotowania. Nazywam się Helena, mam sześćdziesiąt siedem lat i właśnie opowiedziałam wam najważniejszą lekcję mojego życia. Nigdy nie jest za późno, żeby się zrozumieć. Nigdy nie jest za późno, żeby przeprosić. I nigdy, przenigdy nie jest za późno, żeby nauczyć się gotować z miłością. A teraz wasza kolej. Jeśli ta historia was poruszyła, jeśli sprawiła, że pomyśleliście o własnej rodzinie, o własnych relacjach, zasubskrybujcie ten kanał i koniecznie napiszcie w komentarzach, czy Karolina miała rację, dzwoniąc piętnaście razy. Co byście zrobili na moim miejscu? Czy macie podobne historie ze swoimi teściowymi, synowymi czy rodzinami? Wasze komentarze dają mi siłę do dzielenia się kolejnymi historiami. Każdy komentarz czytam osobiście i odpowiadam, kiedy tylko mogę. Pamiętajcie, życie jest za krótkie na konflikty, ale za długie, żeby żyć bez szacunku. Do zobaczenia w następnym filmie, kochani. Wasza Helena.